Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj nagrywam dla Was daily vloga, takiego z Sonią. I zobaczymy, czy dzisiaj będzie coś ciekawego, więc zapraszam Was do oglądania. Soniula teraz jeszcze śpi, więc wrócę do Was, jak się obudzi. I teraz przygotowałam dla niej jedzonko, tutaj suchą karmę i zaraz ją zawołam. Zuzia do jedzonka dostała babkę lancetowatą lub szerokolistną, nie jestem pewna, ale zerwaną na łąkach. I tutaj je. Soniek teraz bawiła się swoimi zabaweczkami, tutaj pluszową żabką. Teraz będę czesać Sońkę. Już dawno nie czesałam. I jak wiecie, to mam taką szczotkę. Czeszę ją oczywiście tą stroną. I mam jeszcze takie coś. Ale chyba raczej będę czesać ją tą szczotką. Idziemy teraz do Soni. Należy sobie tutaj. I ja może nagram wam, jak ją czeszę. Teraz czeszę Sonię, mam nadzieję, że to widać. Jeszcze później muszę ją na drugą stronę wziąć, bo należy na jednym boku. Będzie już ładnie uczesana.
A my nie tylko idziemy z Sońkiem na spacer. I tutaj będę chciała wybrać jakieś smakołyki do uzupełnienia tej saszetki na smaczki, ponieważ chcę wziąć jakieś smaczki ze sobą jednak, no bo zawsze staram się na spacer jednak coś wziąć, bo może się przydać, ale ponieważ może poćwiczymy znowu przywoływanie. Więc tutaj wybiorę coś, czym napełnimy saszetkę. Aktualnie mamy bardzo dużo smakołyków. Na przykład te dentastixy. Pewnie wy też je macie, jeżeli kupiliście gazetę o Mój Pies i Kot, ponieważ one nam się trafiły w gazecie Mój Pies i Kot, były jako dodatek i tutaj są trzy sztuki. Na razie niech, będę, niech nie będę otwierać, ale one były w gazecie, więc stąd je mamy. Tutaj innych też mamy naprawdę bardzo dużo, bo był i Dzień Psa, i wcześniej były urodziny Soni, więc mamy dużo przysmaków. Tu mamy nieotworzone z y, Dnia Psa. Też z Dnia Psa nieotworzone. Tutaj kiedyś kupiłam. Mamy Planet Pet. Ostatnio Soni chyba ulubione smaczki. I, i może te smaczki wezmę jakiś taki paseczek ze sobą. Więc tu taki paseczek na pewno wezmę do saszetki. No i tu resztę to widzicie, jakie mamy. Mamy dentystyczne, mamy z Active Pet, takie Sonia je bardzo lubi. Z osiem w jeden też bardzo lubi. Tych nie bardzo lubi. Tych też nie. No i tu ciastka Lala Pets. Więc dużo mam do smaczków. I oprócz tego, co mamy tutaj, tyle tych opakowań. No, no to jeszcze dostaliśmy w paczce ostatnio urodzinowej, to co widzieliście filmik. To jeszcze mamy w organizatorach kilka smaczków. My teraz będziemy szły na spacer. I tu zakładam jej te szelki, takie czerwone. Biorę oczywiście woreczki. Tą smycz y, oczywiście wyciąganą, no bo ona jest najlepsza na takie długie spacery. Tylko że nie jestem jeszcze pewna, jak nam wyjdzie ten spacer, bo planujemy iść na plażę. I jeżeli nie będzie dużo ludzi na plaży, będzie ogólnie mało osób, to wtedy prawdopodobnie, właśnie po to też wziąłem smaczki, ponieważ chciałam z Sonką poćwiczyć chodzenie do wody. Znowu ją oswajać, ponieważ już od roku nie wchodziła, no i chciałam ją trochę oswoić. Ale jeżeli będzie dużo osób, to to się nie uda, więc wtedy po prostu sobie tam pochodzimy niedaleko plaży i po plaży. No a mam nadzieję, że będzie mniej osób, no bo jak jest dużo osób, to po prostu się boi i w ogóle nie chce wchodzić. Jak tam, zwłaszcza jak to są osoby takie, że na przykład dzieci tam krzyczą, pluskają się, jest takie duże zamieszanie, to ona nie chce. Więc jeżeli będzie mniej osób, to może nam się uda, to zobaczymy. Przyszliśmy tutaj z Sonią na plażę. Mamy taką trochę plażę. Właśnie z Sonkiem przyszliśmy. I tutaj chwilę zatrzymaliśmy się na tej plaży, ale tak tylko na spacerku. Sońkę oswajamy z wodą. Ale muszę przyznać, że jest dużo lepiej niż w tamtym roku, bo w tamtym roku od podstaw, a teraz muszę przyznać, że trochę pamiętała już. No i oczywiście mamy dla niej smakołyki i dajemy za to, że wchodzi do wody. A teraz tutaj piesek wącha. Jesteśmy tutaj z Sonkiem nad wodą. Na plaży przyszliśmy na spacer. I przyzwyczajamy ją do wody. Bo już ostatnio rok temu, ostatnim razem wchodziła. Więc już trochę zapomniała.
Są ślady łapek psich Soni. Co? My już wracamy z plaży. Byliśmy tam troszkę, żeby Sonię pouczyć. Właściwie przypomnieć wchodzenie do wody, czy będzie chciała tym latem, tego lata. No i troszkę sobie weszła, zmoczyła łapki, ale to myślę, że zobaczycie na filmiku, ponieważ wam coś tam nagrałam. Nasz dzień już powoli dobiega końca, a ponieważ razem z Sonkiem idziemy już zaraz spać, dlatego kończę już tego daily vloga i pamiętajcie, jeśli wam się oczywiście podobało, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.